Witam Państwa z Pewli Wielkiej. Jesteśmy w tym momencie na jednym z zadań realizowanych z ósmej edycji Polskiego Ładu, w ramach którego zostało wykonanych 5 zadań polegających na remontach mostów oraz przebudów dróg za łączną kwotę 8,5 miliona złotych. Cała trudność tego przedsięwzięcia polegała na tym, że zadania były realizowane przez różnych wykonawców. Była podzielona na dwie części. Część projektową oraz część wykonawczą, która musiała być zrealizowana w ciągu 12 miesięcy. Ponieważ część projektowa w kilku naszych zadaniach się przeciągnęła, pozostało mało czasu na realizację robót w terenie. Ale mimo wszystko udało osiągnąć się zamierzony cel i zrealizować wszystkie zadania w terminie.
W ramach przedmiotowego zadania został wyremontowany obiekt mostowy oraz wykonany remont odcinka drogi na długości 240 metrów. Zadanie realizowane było przez firmę Most Marpal z Zarzecza, a nadzór był prowadzony przez pracowników Powiatowego Zarządu Dróg w Żywcu.
Jesteśmy w Koszarawie. Remont obiektu mostowego wraz z dojazdami na długości 120 metrów wykonała firma Most Marpal. Dodatkowo w ramach zadania został wyremontowany odcinek chodnika.
Poprawy bezpieczeństwa pieszych w miejscu zrealizowanej inwestycji w przyszłości Powiatowy Zarząd Dróg w Żywcu planuje wykonać kładkę dla pieszych.